Hej, witam was dzisiaj. Z, e, dzisiaj karty z wymiany. Już wam pokazuję. Joel Matip. Ekspert Andres Iniesta, ale pięknie się błyszczy. Bardzo fajna karteczka. Bardzo fajna, naprawdę cieszę się. Cieszę się, że taką karteczkę mam. Bardzo fajna karteczka. Tu mamy bazowe, tu nie będę pokazywał. O, i Lewandowski bazowy się trafił. Nie wiem, czy to było, czy to jest przypadek, czy specjalnie, ale fajnie, fajnie. Ale na razie jest bardzo fajnie, jak na taką, jak na takie coś małego, to jest bardzo fajnie. I tu mamy Neymana Matis. Nie wiem, co to miało znaczyć takie odwrócone, ale dobra. I jedziemy dalej. I tak, tak, tutaj mamy. Podarłem, o nie, o nie, podarłem. I tu mamy pewnie saszetkę taką jakby normalną prawie. Taką kartę, taką. I tu mamy... O, coś tu jest tutaj taka. I Lewandowski drugi, no to... <laughs> Ja nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Jak ktoś chce, to mogę się wymienić za lewego. Tutaj takie uzupełnienie, to których, których nie mam. Fajnie, już coraz więcej kart, których nie mam. A tutaj jeszcze jest saszeteczka. Messiego. Schweinsteiger. Nie, że będę tak pokazywał tak dłużej, bo te, ka te karty były częste nawet. I mamy kolejnego z tej edycji, to jest Coutinho. Nie daj, nie daj. To jest Coutinho, Guardo, Gerard i, i znowu Gerard. Kolejna saszetka to są pryzmy, oczywiście nie taka saszetka prawdziwa. Tylko to jakoś inaczej rozerwać, może się może wyciągnie. Wyciągnęło się jednak. Ale fajnie, ekspert, ekspert, no już mój trzeci. Fajnie. To jest kolejna bazowa. Tu mamy jakoś tak. Tutaj zaraz to zobaczymy, co tu jest. O kurde. Anderlecht plus pięć ma, słaby. Oj, Santa Cruza nie ma. Nie patrzymy jak. Jarosława Plasila.
I Game Changer Van Persie. Mam właśnie teraz wszystkie Game Changery. Bardzo się cieszę, bo mam teraz wszystkie Game Changery. No to bardzo fajny. Nie no, fajnie, fajnie, bardzo fajnie. I bazowa. Dobra, to by było na tyle, więc ja was chciałam pożegnać. Narka, pa.